I dobra. Ten teksturpak jest git. <laughs> Tak szczerze ogólnie, mm, chciałem tego teksturpaka przetestować już pod koniec marca, ale no tak wyszło. Ale fajne, fajne ten, dźwię-, fajny dźwięk odliczania jest, pod-, podoba mi się. No, niż. Nie mam pojęcia. Co tu się stanęło? Dobra. Y, halo Mineplay? Halo Mineplay, o co chodzi y, z P V P dzisiaj? Ogólnie link do teksturpaka Asas-, Assassinka macie w opisie. Pago. Nie, dobra, y, dobra, nie wiem. Co jest z tym P V P dzisiaj, ale gościu fajnie odlatywał. Te partiklesy takie, nie wiem w sumie. Te diamenciki mi nie pasują totalnie do tej wełny. Nie! Co to było? Dobra, macie sojusz. Ale lamy. Nie no, zniszczyłem łóżko, sklepałem dwóch. Ale forma. Elo. Siemaneczko. Co? Dobra. Dzięki. Jak gościu latał, o co chodzi, ty? Co jest z tym P V P dzisiaj? Ej, ja nie wiem, o co chodzi z tym P V P. <laughs> Pozdrawiam YouTube. Dobra. Dzięki za łóżeczko. Dobra, ty jesteś... Nie mogę. Nie! To się nie wydarzyło. To się nie wydarzyło. Sprawdzimy teraz te niebo. Ty myślisz, że ja się nabiorę na trapa? Chłopie! Jesteś jakiś... Weź. No, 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 no. Mhm.
No chodź tu. No nie. Ale fajne te kaczuszki ma. Tutaj jak moje kurczaki. Jakby... No faktycznie zepsute są te hity dzisiaj. Jakby fajny teksturpak, ale czegoś mi tu... Nie wiem, coś mi tu nie pasuje. O, jest git. Ja nie wiem, co ty wyprawiasz. Siema! Elo! Elo! Bang. Trzeba mistrza wyjaśnić. No, ziomuś się będzie bawić, tak. Tak. Aha. <clears throat> Okej. <laughs> Ho na środek. Ho na środek. Ho. Dawaj. Ziomuś. G G. <laughs> No. <laughs> Git chyba. <laughs>